Karczma pod Złotą Górą. W tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku karczma nazywająca się U Pyzdry, a stojąca u podnóża góry, była miejscem spotkań furmanów i górników. Pewnej zimowej nocy zjawił się tam nieznajomy w czarnym płaszczu. Zamówił wódkę, lecz zamiast pić, wpatrywał się w ludzi. Gdy ktoś spróbował zagadać, nieznajomy uniósł kaptur, jego twarz była trupio blada, a oczy czarne jak smoła. W karczmie zgasły wszystkie świece, a w ciemności rozległ się chór jęków. Rankiem znaleziono wszystkich gości martwych przy stołach, jakby zasnęli, ale ich ciała były zimne i sztywne. Karczma została opuszczona, a do dziś mówi się, że kto wejdzie tam nocą, usłyszy stukot kufli i śmiech umarłych, którzy wciąż piją w towarzystwie swego upiornego gościa. Niektórzy twierdzą, że widzieli w oknach karczmy cienie biesiadników, a w powietrzu unosił się zapach gorzałki i dymu. Inni opowiadają, że gdy drzwi skrzypią, można dostrzec sylwetkę w czarnym płaszczu, siedzącą przy stole, czekającą na nowych gości. Karczma stała się miejscem przeklętym, a według legendy czar pryśnie, gdy tysiąc uczciwych klientów zachwali ich zupę.